Siemano, z tej strony Kosiorski. Dzisiaj opowiem o EX Skill Orbach, czym one są oraz fajny trik, jak z nimi fajnie sobie można porządkować drużynę. Wydaje mi się, że to jest naprawdę fajny sposób. Na początku wymaga trochę od Was pewnego działania, może to być na długotrwałe działanie. Przy okazji sobie poprzeglądacie postacie, jakie są dla Was unikalne. Przede wszystkim podstawowa sprawa. Skill orby możemy sobie nadawać naszym postaciom. Jak nadajemy taki zwykły skill orb, założymy go. Jak chcemy założyć inny, to ten się niszczy. Czyli skill orb jest przypisany do postaci, ale można go zmienić. Jeżeli jest to zwykły skill orb, to po prostu go tracimy. Natomiast EX orby z takim znaczkiem w nieskończoności w prawym dolnym rogu, co już nam dużo podpowiada, oznacza to, że możemy go dowolnie zakładać i zdejmować. Jest tutaj taki problem właśnie z tym zdejmowaniem, bo ja go zdjąć nie mogę, mogę go podmienić. Jeżeli go podmienię na zwykły orb, to faktycznie on do mnie wróci, no ale ten będę miał założony słaby, także mogę to robić, na przykład zmienić, zobaczcie, teraz mam combo plus atak, zmienię sobie na critical plus atak, zmiana, hop, zmieniło mi. I tu z powrotem mam combo plus atak, ten co miałem założony. I w tym sposobem możemy sobie na wszystkich postaciach, jakie chcemy, jakiekolwiek te orby EX zmieniać. Ten przykładowo, w ogóle skąd zgarnąć te orby? One są przede wszystkim z jakichś takich specjalnych eventów i w misjach. Tak jak na przykład był teraz <clears throat> event, że dla Movie Bosses i Movie Heroes były skill orby, to po iluś przejściach dostawaliśmy EX orb. <clears throat> I one są przeróżne i mogą, tak jak tutaj widać, dawać inne bonusy niż zwykłe. Zwykłe skill orby, z te brązowe, przeważnie dają atak, HP, def i to była podstawowa wersja. Teraz rozszerzyli to, są też takie, które możemy wylosować ze skrzynek z, nie pamiętam tego eventu, no z Virtual Clasha, tak, Virtual Clash. <clears throat> A skill orby są, jak widać, jakieś połączenie, na przykład combo plus atak. Na niektórych postaciach, jak nie może być na przykład tutaj critical, to jest dostępny. Dobrze, czyli już odpowiedziałem na pytanie, co to jest ten EX Orb, troszeczkę szerzej. Generalnie z orbami od razu mówię, jest taki problem, iż ja ich na początku bardzo nie lubiłem, bo jest bardzo duży wybór, choćby na trzecim skill orbie. Zobaczcie, tutaj mamy mnóstwo. I nie podoba mi się sortowanie ogólnie w tej grze, w orbach, mam nadzieję, że to zmienią, bo przykładowo to jest Extreme postać, która ma też unikalne orby, gdzieś tu poukrywane, na przykład dla Extreme postaci, na przykład dla Future postaci. Trzeba to poszukać. Zobaczcie, tu na przykład jest dla Extreme Class, Extreme To jest dla kategorii Potara. <clears throat> Tu mamy również Potara, Future Saga. Także możemy się naszukać tutaj. Jest dużo kombinowania. No może być to dla niektórych plus, dla niektórych minus. Dla mnie to jest minus, bo na przykład te orby wcześniej były proste. Biorę atak, biorę def, tyle, nic tu więcej nie kombinuję. Teraz się rozszerzyło o combo, które i tak wolę atak, choć czasem się przydaje. No i te EX. Dobra, a jaki chciałem trik Wam pokazać? <clears throat> Trik jest taki, że ja korzystam głównie z skill orbów EX. Normalne, jeżeli wiem, że dana postać jest fajna i jest mocna, daję najlepszy orb i z głowy. Ale jeżeli wiem, no nie jestem pewny, co mu dać i w ogóle, to bawię się w te skill orby EX. Przykładowo tak wygląda jedna z moich uczęszczanych postaci. Dałem def 4, mogłem dać piątkę, bo śmiało zasługuje na to. Tu jakiś też dosyć słaby dałem, to jest do zmiany raczej. I tutaj EX. Ja, co właśnie chciałem powiedzieć, tagi. Tagi to są rzecz, która bardzo mi pomaga i w EX Orbach wydaje mi się to być super, bo po prostu nie wiemy teraz, komu ja założyłem ten EX Orb, jaki mam i w ogóle. To ja sobie postanowiłem zrobić coś takiego, że mam postacie i po każdym przechodziłem Extreme Physical, Super, Extreme STR, Super STR. Po każdym typie przechodziłem, wybrałem od 3 do 6 najlepszych postaci po każdym kolorze i te postacie zasługują u mnie na EX Orby. Przykładowo on ma jeden EX Orb. Jeżeli przyjdzie taka potrzeba, że będę grał tym, to tamten orb mogę go tutaj przerzucić. Na przykład ten Guldo już mi w ogóle jest niepotrzebny, ale przez to, że go mam zapisanego, to wiem, że on ma ten orb, mogę mu go wyjąć i wrzucić jakiejś innej fajnej postaci tag. Także to jest, a tu na przykład żadnego nie ma, ale wiem, że mogę mu założyć i będę pamiętał, że to jest taka dla mnie użyteczna postać. Czemu robię to po kolorach? No bo właśnie te orby są często w jakimś AG, na przykład Extreme AGL tutaj jest, ale teraz się często też pojawiają te kategorie, więc to troszeczkę rozszerza no, pole do popisu z tymi EX orbami, że dużo więcej postaci może je zgarnąć. Ja poszedłem na razie po jakby najmniejszej linii oporu, czyli najprościej jest znaleźć dany kolor i dany Extreme czy super typ. Czyli jeżeli teraz bym potrzebował orby, to pamiętam, że sobie mogę pick character, wybrać tak u mnie numer 1, tu mam podpisane EX orb i wiem, kto je ma, komu mogę zabrać, komu mogę podmienić. Jak w ogóle te tagi włączyć, bo to nie jest przepisane od razu u każdego. Tagi, wchodzimy po prawo w te favorites, znaczy w sortowanie postaci i na samym dole jest tag on, tag off. Jak mamy off, to mamy więcej ekranu, jak mamy on, to mamy właśnie te boki. I tu mamy postacie bez tagu, tu mamy tag 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tu sobie możemy zmienić nazwę tagu i żeby wybrać postać, no to możemy albo select i tu wybierać, co jest dobre i w sumie dużo lepszym sposobem stąd wybierać, bo ja wchodziłem w każdą postać po kolei, szukałem i tutaj klikałem jedyneczkę i tag 1. Także to jest drugi sposób, a ten, co tutaj pokazałem, czyli po prostu select character stąd, jest szybszy i fajniejszy. Także mam nadzieję, że komuś się przyda taki trik, że skorzystacie z tego i mam nadzieję, że również ten trik z tagami może się przydać. Oczywiście to jest dodatkowa robota, która no może nie być potrzebna, ale może się komuś przyda. Guldo jest ciekawy, bo on ma naprawdę może stuna zrobić, więc mu dałem tego taga, ale w sumie <laughs> nigdzie go nie używam, więc no nie przyda się. Nie ma co mu dawać tych skill orbów. Dobra. <clears throat> Tyle na dziś. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie. Życzę powodzenia i trzymajcie się. Cześć.